Film powstaje przy współpracy z firmą Piskadło Budownictwo, której specjalizacją jest budowa stanów surowych budynków, w szczególności w konstrukcji żelbetowej. Firma posiada bogate zaplecze sprzętowe i wykwalifikowaną kadrę specjalistów. Oto jeden z pomocników przy pracach żelbetowych, żuraw dolnoobrotowy Cattaneo C M dziewięć zero S cztery, czterdzieści jeden metrów wysięgu oraz cztery tony udźwigu.
Cześć, w tym materiale zapoznam Cię z wszystkimi pytaniami z obsługi technicznej codziennej na egzaminie państwowym z Urzędu Dozoru Technicznego na obsłudze urządzenia żurawie wieżowe i szybkomontujące, które również dają Ci możliwość obsługi żurawi tak zwanych szynowych. Ja nazywam się Konrad i zapraszam Cię do dalszej części materiału. W tym pytaniu egzaminacyjnym, jak w poprzednim, możemy kilka rzeczy oczywiście dorzucić i połączyć, ponieważ prawidłowość rozstawienia urządzenia musimy zweryfikować przede wszystkim zgodnie z instrukcją eksploatacji standardowo. Czyli znowuż tutaj warto powiedzieć o odległościach od linii energetycznych, odległościach od przeszkody, e, na przykład odległości od wykopów, e, zachowanie mm, odległości również od jakichś elementów w, w podłożu, na przykład jakieś tam studzienki, żeby nie rozkładać, tak jak wspomniałem w pytaniu wcześniejszym, na studzienkach, to też powinniśmy sobie tutaj dla bezpieczeństwa jakie, jakąś tam odległość bezpieczną rzeczywiście zachować. Więc tutaj to można oczywiście dodać standardowo. Więc tak jak widzimy tutaj na naszym urządzeniu nie mamy żadnych linii energetycznych, nie mamy żadnych wykopów, nie mamy tutaj żadnych studzienek, więc już można stwierdzić, że prawidłowo urządzenie w prawidłowym miejscu jest ono rozłożone, jeżeli zapoznam się instrukcję, ale widzę tutaj na przykład ten X, o którym pokazywałem, że jest wyznaczone miejsce do rozłożenia urządzenia. Co tutaj zrobimy? Zrobimy to samo troszeczkę co w poprzednim pytaniu, ponieważ ja uważam, że powinniśmy to troszkę łączyć. Posadowienie urządzenia to również ta sama ocena, czyli rzeczywiście sprawdzenie poprawności rozstawienia tego urządzenia, czyli podpory. Ta sama zasada. Weryfikujemy, czy podpory są na ziemi, dotykają ziemi, czy nie są oderwane od podłoża. Weryfikujemy znowu sobie koła, że zgodnie z instrukcją mają oczywiście być oderwane od ziemi. Jest ta sama zasada. Zweryfikujmy również to samo co wcześniej, czyli zabezpieczenia na przykład z naszych wsporników przed rozłożeniem, przed złożeniem tych wsporników. Jest to zabezpieczone. Co możemy zweryfikować? Znowuż to samo, czyli zobaczmy sobie, poziomicę sferyczną, czy urządzenie jest wypoziomowane standardowo. Tutaj jeszcze chciałbym Wam dodać, że takie urządzenia jak żurawie wieżowe powinny oczywiście mieć instalację odgromową, więc szukamy takiej instalacji, ponieważ to właśnie wchodzi w skład poprawnego rozłożenia urządzenia. Więc idziemy sobie tam, znajdźmy sobie punkt podłączenia uziemienia. Widzimy, że jest charakterystyczny przewód, żółto-zielony i zobaczmy, gdzie ten żółty, żółto-zielony przewód oczywiście prowadzi. Jak widzimy, mamy trzy kotwy, które nam uziemiają dodatkowo nasze urządzenie. Są wbite bezpośrednio w podłoże, czyli w ziemię. Dzięki temu mamy zrobioną instalację odgromową standardowo. Przypominam również, że takie żurawie, które są zasilane elektrycznie, takie jak te, mają coroczne badania rezystencji izolacji przeciwporażeniowe. Tutaj na każdym odbiorze z Urzędu Dozoru Technicznego musi być wcześniej zrealizowane badanie właśnie rezystencji izolacji i przeciwporażeniowe, żeby w ogóle urządzenie zostało odebrane. Więc pamiętajcie, że ta instalacja odgromowa dla żurawi jest bardzo ważna i podczas tego pytania powinniście to zweryfikować dodatkowo. Co jeszcze w tym pytaniu możemy zweryfikować? Standardowo zabezpieczenie oczywiście, czyli miejsca niebezpieczne pracy żurawia powinny być odgrodzone, tak jak tutaj mamy tą siatką. Pamiętajcie, że jak wychodzicie z tej strefy, zawsze tą strefę trzeba zamknąć, zabezpieczyć przed osobami postronnymi, żeby tutaj nikt nie wchodził. Oczywiście możemy jeszcze troszeczkę się oddalić od tego żurawia i zweryfikować, czy jest poprawnie rozłożony. Więc jeżeli ja bym chciał to zweryfikować, znowuż biorę instrukcję do ręki i oczywiście sprawdzam. Ale w pierwszym pytaniu egzaminacyjnym sprawdzaliśmy sobie decyzję wydaną przez Urząd Dozoru Technicznego i jest tam rzeczywiście odbiór. W związku z tym powinno być urządzenie prawidłowo tutaj rozłożone. Natomiast ze względu na konstrukcję urządzenia możemy zobaczyć, czy wszystkie na przykład odciągi są zamocowane, czy generalnie urządzenie jest zabezpieczone jakimiś sworzniami, jeżeli występują, tak, żeby poprawnie ocenić. Czyli co? Znowuż muszę Was odesłać po prostu do instrukcji eksploatacji. Odejdźmy kawałek od urządzenia. Zróbmy kilka kroków wstecz i warto rzucić okiem tak naprawdę na urządzenie, jeżeli znamy instrukcję eksploatacji, czy jest ono tutaj prawidłowo rozłożone. Jak widzimy, jest ono w tym momencie prawidłowo rozłożone, ponieważ ja już wcześniej zapoznawałem się z instrukcją eksploatacji. Wszystkie odciągi są zamocowane, więc uważam, że urządzenie jest prawidłowo rozłożone. Możemy sobie obejść dookoła urządzenie i popatrzeć przede wszystkim na platformy, na obciążniki, na połączenie żurawia z e, ciężarkami, czy nie są rzeczywiście uszkodzone. Więc zweryfikujmy sobie tutaj, czy nie będzie żadnych uszkodzeń, czyli pęknięć, Czy śruby są wszystkie dokręcone, czy ewentualnie grunt obok nas się nie obsuwa. My jesteśmy na terenie płaskim, bardzo mocno utwardzonym, mamy odbiory już z Urzędu Dozoru Technicznego, mamy wszystkie badania aktualne, wobec tego tylko i wyłącznie wizualnie obejdziemy sobie urządzenie i weryfikujemy te balasty, na których urządzenie stoi. Zwróćcie też uwagę, w szczególności jak są jakieś śruby mocujące urządzenia, czy nie są one rzeczywiście popękane, uszkodzone, bądź czy rzeczywiście nie jest ich brak. Wobec tego cztery podpory, cztery obejścia urządzenia, bardzo krótkie, bardzo szybkie. Weryfikujemy, czy nie ma pęknięć, uszkodzeń mechanicznych. Widzimy też kabel, w tym przypadku uziemiający, więc można go sobie zwrócić uwagę. Tam widzę blachę uziemiającą, więc obejdziemy sobie z drugiej strony. Podejdziemy sobie do dwóch pozostałych. Weryfikujemy sobie, patrzymy. Przy tym pytaniu egzaminacyjnym też możemy sobie tak naprawdę mm, dodatkowo oceniać stan konstrukcji nośnej, prawda, żurawia. No bo będziemy widzieć, czy tutaj na podstawie urządzenia nie ma jakichś pęknięć, zarysowań głębokich, mocnych żerów rdzy, czy jakichś ugniec, zgnieceń materiału, czy brakujących śrub, czy sworzni mocujących. Nie widzę żadnych elementów uszkodzonych. Widzimy uziemienie. Wobec tego możemy powoli wspinać się do góry i kontynuować pozostałe pytania, ale w momencie, gdy będziemy wchodzić sobie do góry urządzenia, do obsługi, pamiętajcie, że możecie sobie oceniać stan konstrukcji nośnej. Czyli dodatkowo przy każdej kratownicy ocenić sobie, czy rzeczywiście nie brakuje żadnych śrub, czy coś nie jest popękane, czy jakieś spawy nie puściły, czy nie brakuje jakichś innych elementów. W ten sposób, jeżeli będziecie weryfikować, to będziecie mieć oczywiście pytanie zaliczone.